Audio Jungle.
Witam Was na kolejnym unpackingu. Tym razem będzie to paczka z Hong Kongu. Całkiem spora.
Audio Jungle.
No i otwieramy. Jak ją otworzyć?
Audio Jungle.
A tam zobaczymy z
Audio Jungle.
Oj, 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 oj.
Audio Jungle.
Dobra.
Audio Jungle.
I mamy tak.
Audio Jungle.
Chińską kolekcjonerkę gry Tomb Raider. W środku jest figurka, jak widzę.
Audio Jungle.
Dosyć ciężkie. I duże.
Audio Jungle.
No i tu dla, dla mojego kolegi druga kolekcjonerka. No i to już wszystko w tej paczce.
Audio Jungle.
Filmik to długi nie był. No ale zaraz chyba się zabiorę za unboxing jednego pudełka. Tak więc na ten moment to wszystko.
Audio Jungle.
Pewnie jeszcze dzisiaj przyjdzie paczka z Rosji, to może też wkleję do tego filmiku. Subskrybujcie, komentujcie, no i cześć.